Siemanko, z tej strony Sitr0x, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku mobilnego grania na moim kanale. E, I dzisiaj standardowo witam was em, prosto z menu mojego e, telefonu. W ostatnim materiale pokazywałem wam dwie gierki. Była, były to dwie gry od Ketchupa, była to gra e, Stickman Rush oraz gra o nazwie Bouncing Ball. Z tego, co widziałem w komentarzach, obie gierki wam się podobały, niektórym bardziej podobała się em, e, gra Bouncing Ball, innym Stickman Rush, jak chociażby mi, em, ale to nieistotne, słuchajcie. Prosiłem was, abyście w komentarzu pod tamtym materiałem pisali mi propozycje gierek do e, dzisiejszego odcinka. W tej chwili widzicie tutaj na moim pulpicie e, kilka gier, które sobie testowałem i jedna strasznie, ale to strasznie mnie tutaj e, wciągnęła. Jest to gra o nazwie HellRider, gra, którą dzisiaj właśnie wam e, pokażę, ale moi drodzy, niestety jest to gra tylko i wyłącznie na e, iOS-a, czyli tylko na iPhony i tylko ewentualnie na iPad, jeżeli ktoś posiada, ale jeżeli gra wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę pod tym materiałem. Jeżeli dobijecie do czterech tysięcy łapek w górę, to ja w waszym imieniu napiszę do e, twórcy tej gry, żeby z, z pytaniem, czy e, ma zamiar wypuszczać wersję na Androida. Jeżeli nie, to będę starał się go przekonać, powołując się na wasze komentarze, na wasze e, oceny pod filmem, na wyświetlenia być może pod filmem e, i może to e, tutaj go przekona, może to sprawi, że e, będzie chciał wypuścić także tą grę na e, telefony z Androidem, bo gra jest niesamowita. Słuchajcie, jest to gra troszkę inna od tych, które wam e, ostatnio pokazywałem, aczkolwiek e, podobnie jak wszystkie e, pozostałe tutaj naszym zadaniem jest pobijanie em, naszego rekordowego e, wyniku i główne, e, główne, głównym zadaniem jest tej gry po prostu dojechanie naszą, naszym bohaterem jak najdalej. Jak wiecie, mamy tutaj e, naszą postać na motorze. Po, przemieszczamy się tutaj po jakimś piekle, po jakimś e, dziwnym e, terenie. Jak widzicie, grafika bardzo fajna, strasznie mi się ona podoba, ja bardzo lubię właśnie gry e, tego typu i po drodze, e, na naszej drodze stoją e, szkielety. Te szkielety tak naprawdę nie mogą nas, nas uszkodzić. Jedyne, co może nam tutaj e, zabrać życie, to albo boss, z którym właśnie teraz będziemy walczyli, albo e, jak, jak, jakaś przeszkoda, na którą e, natkniemy się po prostu w trakcie naszej e, jazdy. Jak widzicie, w tej chwili mamy pierwszego bossa. W prawym górnym rogu macie liczbę moich punktów e, i są to punkty właśnie, e, które zdobywamy albo poprzez e, zabijanie szkieletów. Za każdego szkieleta, o ile się nie mylę, jest pięć punktów, czyli jeżeli, jeżeli rozjedziemy jakiegoś szkieleta, mamy e, pięć punktów, albo za zabicie bossa e, i tutaj za każdego kolejnego bossa dostajemy trochę więcej punktów. Jak widzicie, teraz udało mi się e, wziąć po nim bombę, ale niestety ta bomba wypada tylko raz. E, To, to jest tak, że lecą dwie normalne bomby i trzecia taka, którą można zebrać. Jeżeli uda wam się zebrać tą e, bombę, na którą jest właśnie zielona strzałka, jeżeli aj, uda wam się e, trafić bossa, boss ginie, przechodzicie do kolejnego etapu i możecie sobie spokojnie e, grać dalej. To nie jest takie proste, jak może się wydawać. Ja zaraz e, spróbuję go tutaj pokonać. Trzecie pudło, także e, no nie za ciekawie. W międzyczasie zdobyłem, jak widzicie, tutaj e, serce i teraz, gdy zgniemy, to będę miał jeszcze jedną szansę. Teraz było bardzo blisko, ale niestety e, dalej mi się nie udało. Szkoda, że Za przejechane metry i tak dalej nie dostajemy... Fuck, nie dostajemy e, żadnych punktów, bo miałbym już tutaj trochę... Mm, miałbym już ca-, ca-, ich całkiem sporo, ale spróbujemy zaraz go tutaj jeszcze, słuchajcie, e, jakoś pokonać. Mój rekord to jest dwieście siedemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt, coś takiego. E, tam w menu głównym było pokazane, ale niestety nie zwróciłem na to uwagi. Nie mam pojęcia, czemu nie mogę teraz trafić. Jest to chyba pierwszy raz, kiedy tak długo mi schodzi z pierwszym bossem początkowym. Wprawdzie, e, pozostałe bossy niewiele się tutaj od niego różnią, no ale musimy się skupić, żeby w końcu nam się udało. Słuchajcie, mamy teraz szansę i postaram się ją wykorzystać. No bardzo blisko, ja nie wiem, jakim cudem jeszcze udało mu, jeszcze udaje mu się tutaj żyć. Okej, zbieramy kolejną bombę, robimy coś takiego. Jezu, niski poziom baterii. W takim momencie, zobaczcie, jeszcze telefon mi tutaj zatrzymał grę, ale naciskamy OK, trafiamy go, e, i możemy lecieć dalej. pięćdziesiąt siedem punktów, także trzy, dwadzieścia punktów dostałem właśnie za jego pokonanie. Jak widzicie, e, plansza nam się tutaj co jakiś czas, e, zmienia, zwęża się albo, e, staje się bardziej szersza. Może nam się też obrócić ekran, że będziemy jechali pionowo, a nie poziomo, ale tutaj jak widzicie, e, wszystko na bieżąco tutaj tak naprawdę samo się dzieje. Ja spróbuję teraz, e, zabijać jak najwięcej tych szkieletów, żeby zdobyć sobie za nich, za nie punkt. Oczywiście naciskając na ekran zmieniamy, e, tor naszej jazdy. Jeżeli jedziemy w tą stronę, nacisnę, zmieniamy kierunek i tak naprawdę to jest jedyne sterowanie, e, słuchajcie, w tej grze. Być może jeżeli się uda, to... Wow, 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 trochę się zaraz poślizgnąłem, bo tam był jakiś olej wylany czy coś. Jeżeli nam się uda, to, e, być może nawet nie będę musiał grać dwóch rundek. A, i teraz było bardzo blisko. Tylko zagram jedną, e, troszkę dłuższą, tak żebyście, e, dokładnie widzieli, na czym ta gra polega. No niestety teraz mi się nie udało, okej. Jak widzicie, ten komputer nie jest taki głupi, on puszcza bomby tak, żebyśmy mniej więcej na nie najeżdżali. Dobra, teraz też udało mi się tutaj niestety, e, przeżyć. Walki z bossami wyglądają tak, tak, tak naprawdę podobnie. E, jedyna różnica jest taka, mm, że wypuszczają oni w różnych odstępach czasu te bomby, które możemy zebrać. Czyli tu, e, wcześniej, jak widzieliście, było za trzecim razem, a teraz dopiero czwarta bomba to jest ta, którą możemy tutaj podnieść. Prawie wjechałem w drzewo, ale na szczęście udało mi się przeżyć, okej? A, skubanie, zobaczcie, jakie on robi uniki, no to jest niemożliwe po prostu, żeby go, e, tutaj zabić, ale spróbujemy. dwieście osiemdziesiąt punktów udało mi się zrobić, także być może dam radę też pobić rekord w tym, e, odcinku. Fajnie by było, myślę, że fajnie by było. Okej, robimy tak, pach, udało się, super. Mamy już czterdzieści punktów za niego, także jak widzicie całkiem sporo. Obraca nam się teraz ekran, mamy strzałkę, która informuje nas o tym, w którą stronę się obrócimy, ale nadal mamy, e, dosyć szeroką planszę, także nie powinno być tutaj problemu. Jak widzicie, e, pojawiły się też takie e, ruszające się, e, przeszkody. Jeżeli w nie wjedziemy, to nie tracimy życia, tylko się od nich, e, odbijamy. To nas może trochę zgubić, to nas może trochę wybić z, z rytmu. Podobnie jak z rytmu można nas wybić właśnie ten olej, na który wcześniej najechałem. Mamy tutaj też co jakiś czas właśnie serduszka, e, czyli tak, tak naprawdę drugą szansę. Ja już jedno serduszko mam tutaj, e, zebraną, no ciągle za mną, jak widzicie, lata, także nie ma problemu, jeżeli zginiemy, to będę mógł jeszcze sobie tutaj zagrać. Okej, udało mi się teraz przeżyć, ale jak widzicie, niestety wpadłem w bombę. Naciskamy na szczęście na nasze serduszko, no i próbujemy. Nie będzie już teraz tak łatwo, skoro nie mam tego, e, mojego serca. Okej, wyrzucił bombę, którą mogę podnieść. No i teraz pytanie, czy uda mi się go zabić? Nie, skubaniec, dał radę, zobaczcie, znowu Znowu mu się tutaj udało. Wpadłem kole-, ko-, kolejny raz w bombę i niestety tylko sto pięćdziesiąt cztery punkty. Ale słuchajcie, to było tak naprawdę pokazanie wam tego, na czym ta gra, e, polega. Co ciekawe, mamy tutaj też, em, em, możliwość wybrania innych charakterów. Jeżeli chcecie sobie je odblokować, to wystarczy, że obejrzycie jedną reklamę, także ja tutaj jakąś reklamę obejrzałem. Może zmienimy bohatera, zobaczymy, jak będzie mi szło panem Kaczką. E, no i próbujemy pobić rekord. Słuchajcie, to będzie już moje ostatnie, e, tutaj podejście. Mamy sporo szkieletów na swojej drodze, ja się teraz już w pełni skupię i zobaczymy, jak to będzie. Także tak jak mówię, słuchajcie, jeżeli będziecie mieli ochotę, jeżeli gra wam się spodoba, nie zapomnijcie o łapce w górze, ja wtedy napiszę do tego twórcy, jeżeli będziecie mieli taką ochotę i zobaczymy, co da się zrobić. Mamy już tak naprawdę całkiem sporą siłę, bo te odcinki mobilnego grania bardzo wam się podobają, sporo ludzi ogląda, więc myślę, że wspólnie moglibyśmy coś zdziałać. I mamy już czterdzieści trzy punkty, zobaczcie, jak szybko. Mam nadzieję, że troszkę szybciej pójdzie mi, e, też walka z bossem, tym pierwszym, bo on nie jest jakiś super dobry, wydaje mi się, że aj. Mamy szansę tutaj bez problemu go pokonać. Dobrze, że mamy już jakieś serduszko, także nie będzie problemu, jeżeli popełni jakiś błąd. Okej, tutaj też udało mu się. Kurde, no szkoda, że nie można przewidzieć tego, gdzie będzie jechał. To, to mnie trochę smuci. Nie mam pojęcia, jakim cudem teraz nie, nie zebrałem tej bomby. Okej, tutaj troszkę zamieszanie było, ale na szczęście wszystko skończyło się pomyślnie. No i dalej, dalej próbujemy, dalej z nim walczymy. Dzisiaj grałem sobie w szkole. Jakoś szybciej mi szło, nie wiem dlaczego. Być może, że trochę się teraz stresuję, ale jak widzicie, na szczęście udało mi się go zabić. sześćdziesiąt trzy punkty na moim koncie i możemy, e, bez problemu jechać dalej. Bardzo fajna grafika, strasznie, strasznie mnie to właśnie w tej grze pociąga, że jest taka przyjemna, miła dla oka i bez problemu można sobie, e, tutaj w tą gierkę pykać. Jest to coś innego, coś myślę, e, innego tego, co pokazałem wam ostatnio. Okej, zobaczcie, jak teraz mocno zwężyła nam się tutaj plansza. Nie wiem, czy damy radę ogarnąć to tak, jakbym chciał, ale jak na razie idzie całkiem nieźle. Dobra, tutaj mamy kolejne serduszko. Nie musieliśmy na szczęście go wykorzystywać i mamy kolejnego, e, bossa. Tutaj przed każdym, e, kolejnym etapem pokazuje nam właśnie, e, na jakim poziomie jesteśmy. Ja teraz jestem na etapie piątym i za pierwszym razem udało mi się pokonać bossa. To jest dobry znak, to jest znak, że, że może uda mi się, e, pobić rekord. No i zobaczymy zaraz, jak to tutaj dalej się wszystko potoczy. Nie, no to jest jakiś żart. Widzieliście, ja-, jakie wąskie to było? Nie miałem, nie miałem praktycznie żadnych szans, żeby się tam zmieścić, okej. Nie można tutaj panikować, trzeba spokojnie, e, naciskać na ekran, żebyście nie robili tego zbyt często, dobra, bo może się to oczywiście źle dla was skończyć, tak jak prawie przed chwilą dla mnie. Okej, mamy kolejne serduszko, super, udało mi się zebrać, także sto czterdzieści sześć punktów, jak już mam kolejne serce, to jestem spokojny i mamy kolejnego bossa. Tym razem boss, jak widzicie, też wylewa olej za sobą co jakiś czas. Aj, nie uda mi się teraz tego zebrać, także musimy być tutaj czujni. Nie wiem, czy to było tylko jednorazowe na samym początku, czy dalej będzie zaraz ten olej wylewał. Wydaje mi się, że może tak być. Dobra, i teraz, okej, nasza bomba, której nie zebrałem, nie wiem czemu. Okej, a fuck, w złym momencie skręciłem. No, nie jest to takie łatwe, jak mogłoby się wydawać, słuchajcie. dwieście osiemdziesiąt punktów to jednak było coś. Wydawało mi się, że bez problemu dam radę pobić ten rekord na, na odcinku, ale jednak, jak widzicie, nie jest tak łatwo. Chociaż mamy plus sześćdziesiąt za tego bossa, dwieście siedem punktów na koncie. E, kolejny poziom, jesteśmy już w strefie dziewiątej, zone nine, także Także bardzo fajnie, okej. Mamy kolejne szkielety. Tym razem ile dostałem za szkieleta? Chyba nadal tyle samo. Jeśli chodzi o szkielety, to nic się tutaj nie zmienia, ale wybrałem chyba najgorsze miejsce, w jakie mogłem pojechać. Także cóż, moi drodzy, to było na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Niestety nie udało mi się pobić rekordu dwieście sześćdziesiąt punktów, troszkę mi zabrakło, ale moim zadaniem właśnie było wam powiedzieć o tej grze, pokazać tą gierkę i być może spróbować załatwić wam tą grę na telefony z Androidem. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Ja naprawdę żałuję, że nie mogę dać wam do opisu linku też gry do pobrania na, na Androida, ale no niestety to już nie ode mnie zależy. Twórca gry zdecydował tak, że wydają tylko na telefony z iOS-em. Być może się to zmieni i będę was oczywiście informował, jeżeli będziecie mieli taką ochotę. Na Windows Phone nie sprawdzałem, ale wydaje mi się, że skoro na Google Play nie ma, to na telefonach z Windowsem tym bardziej tej gierki nie będzie. Także moi drodzy, to było na tyle. Wielkie dzięki za uwagę. Jest teraz super pogoda, lecę to szybko montować, lecę gdzieś na rower albo gdzieś wyjść z domu, bo aż szkoda, żeby w taką pogodę tutaj siedzieć przed komputerem. Wam radzę to samo, życzę wam oczywiście udanego dnia. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.